Dzisiaj pieczemy bułeczki. Bułki, przepis na bułki zaczerpnąłem ze strony, z kanału Nomart. Taki trójmiejski, bardzo przyjemny kanał. Prowadzi go człowiek, który jest fachowcem w dziedzinie wędlin, ale też i chleba. Wobec tego ja już mogę Wam powiedzieć, że dałem tutaj 600 gram mąki 450. Po prostu chcę zobaczyć, czy to mi wyjdzie. Zwykła mąka kupiona, nie wiem, 2,80 we freshu. Mąka pszenna typ 450, aczkolwiek może być 400, podobno 5, 400. Dodałem łyżeczkę soli, pół łyżeczki cukru, tak na oko około 2 teaspoonów, czyli łyżeczek od herbaty oliwy z oliwek. Teraz tak, <clears throat> takie zwykłe drożdże, tym razem nie zakwas. Sorry za lokowanie produktu. 7 gram. Jeżeli macie w większej ilości, to dwie łyżeczki od herbaty, ale to będzie 8 gram. Więc sypiemy sól, jak macie, to dobrze jest rozsypać. Sól dobrze jest rozsypać gdzieś tam w kąciku, ponieważ sól i drożdże, jak wiadomo, słabo ze sobą współgrają. No, sypię całe opakowanie drożdży. Cały czas sobie to mieszam. I teraz dodaję, oczywiście waga się przydaje, przynajmniej żeby mąkę zważyć. Dodaję teraz mleko. Mleko dodam, no takie jakie mam, 3,2%. Jakaś tam słoneczna kraina, czy jakaś mleczna. Mleczna, nie słoneczna. No, już się uwaliłem. Ale jak ma być kraft, to ma być kraft. 300 ml mleka, czyli... Czy ja tu mam skalę mililitrów? Gram. Nie, to nie jest skala 300 ml. No ale dobra, wykorzystam to. Po prostu wleję 300 gram i tyle. No. Taruję na wadze. Czyli mamy 0. Mleko jest takie dziwnie ciepło-chłodne. Maksymalnie 300, tak? Ja na razie dam 200, zobaczę, co się stanie. Na jutro są mi potrzebne świeże bułeczki. 203. Dobra, wleję.
No i co? I zagniatam. Robię to na oko po to, żeby wyrobić ciasto, tak? Generalnie zobaczycie, że o, coś takiego. Jeszcze widać, że to ciasto ma za mało mleka. To doleję jeszcze 50 gram. I jak zabraknie, to jeszcze 50. Oj, wlało mi się 84. Dobra, to już wleję setkę. Czyli mamy 300 gram mleka. No i widzę, że to będzie już ok, ponieważ ciasto już mi się klei. Coś takiego się dzieje. Już się nie sypie mąka. No i przed nami wyrabianie ciasta. No, będę je wyrabiał przez jakiś czas. Poinformuję oczywiście, przez jaki czas ja to będę robił. Ciasto jest już takie dosyć, widzę, bułkowe. Jeżeli macie automat do chleba, to oczywiście można to wyrabiać w automacie do chleba. Ale jak ma być tak zwanie kraftowo, czyli rzemieślniczo, czyli domowo, czyli jak najmniej fabrycznie, to proponuję wyrabiać to ręcznie. Ciasto trzeba napowietrzyć, zmieszać drożdże, połączyć ze sobą składniki. Ja widzę, że to jest trochę już... Że to jest trochę... No nie wiem, czy to jest za gęste. Dodam jeszcze trochę mleka, ale też na oko. Albo nie na oko. Dodam 20 gram, żebyście już mieli pewność. 25 gram. No i przede mną trochę nudny proces wyrabiania ciasta. Co dalej? Jak już wyrobię to ciasto, to bułki pozostawię do wyraśnięcia, czyli ułożę bułki, wyrobię co pokażę i stworzę im taki mikroklimat, czyli bułki zarobię, stworzę takie wizualnie bułeczki i zamknę to w siatce foliowej. Oczywiście można to w folii po prostu przykryć i tak dalej, ale chodzi o to, żeby robić to tanio. Każdy z nas ma siatki, reklamówki w domu. No i postaram się na jutro na wypad do Malborka zrobić świeże bułeczki.
To co? Ciasto wygląda w ten sposób w tej chwili. Jest takie o, ciągnące się i będę je teraz wyrabiał, więc do zobaczenia. Tak wygląda proces zagniatania ciasta na bułki. W roli głównej nasza chmielarka Patty Fasolka. Więc razem tutaj z moją pomocnicą robimy sobie ciasto, właściwie je zarobiliśmy.
Mogę się urwać?
Pokażę Wam mniej więcej, jakiej konsystencji to ciasto jest. Ja to postaram się jakoś rozwałkować. Jak macie coś takiego, to takiej konsystencji to ma być, czyli takiej dokładnie jak rwiecie, tak, coś w tym stylu. Czyli ma być bardzo sprężyste, nie klejące do rąk, takie gumowe, tak Patty?
A poproszę małą kuleczkę.
No o, pokaż Patty, co zrobiłaś, jaką bułkę.
<laughs> Poproszę kuleczkę.
Czyli jak ciasto jest już zarobione, możesz sobie urwać. Urywamy. No mniej więcej o taką, jak to jest ciasto, tak to taką część. Proszę. I formujemy bułkę, czyli tak jak śnieżki i kulki. I pozostawiamy do wyrośnięcia. Coś takiego, to oczywiście nie jest piękne, ale to tym ma się charakteryzować, że to nie ma być piękne, to ma być smaczne, tak Patrycja? A więc pszenne bułeczki z mąki 450, coś takiego. Tu jest spód. Taki.
Ja robię babeczkę.
Tak, Patrycja będzie miała bułkę w formie babeczki. Lekko rozpłaszczone. Coś takiego. W miarę okrągłe. No i żeby nam tutaj nie pękało, czyli już tutaj widać, że tutaj jest już zagrożenie. Ta bułka nie będzie jakby rosła, tylko będzie pękała i straci swój kształt. Oczywiście można ją zjeść, ale chcemy też cieszyć swoje oczy.
Szade, jak to mówią. Albo tu jest tutnie light.
Babeczka.
Proszę, o, Patty taką bułeczkę sobie zrobiła. No, zobaczymy, co z tego wyrośnie. Zostawimy ją do wyrośnięcia i to będzie bułka tylko i wyłącznie dla tej dziewczynki. Proszę, postaw ją tam na formę, niech rośnie. Postawimy następną. Coś takiego zostawiamy po uformowaniu bułek, zostawiamy coś takiego.
Dziękuję. Jo.
Zostawiamy coś takiego na jakieś pół godziny. To ma wyrosnąć. Tak jak kulkę, Patty, nie? No, zobaczymy, co tam wyrośnie z tej swojej bułeczki. Jutro ją zjesz, co? Albo dzisiaj, co?
Okej.
Dzisiaj będzie gotowy, czy jutro na Malbork. Ciach. Jeszcze wyrobimy sobie ciasto, to które zostało. Tu są jeszcze jakieś dwie bułki. Patrycja tutaj swoje wizje artystyczne, a nie wiem, co to jest.
Słoń.
Aha, słonia ulepi, którego zje. Czyli dla dzieci też może być frajda, drodzy rodzice albo przyszli rodzice. No nie jest to dzieło sztuki, ale za to dzieło faceta. I tak układamy bułeczki i pozostawiamy je do wyrośnięcia pod siatką, tak? Czyli tworzymy im mikroklimat i trzymamy pod siateczką jakieś, no nie wiem, maksymalnie pół godzinki, nie wiem, co ja tu mam napisane. 30-40 minut. No więc załóżmy, że 40 minut pozwalamy tym bułeczkom do siebie dochodzić. Najlepiej je tak zawinąć, żeby one rosły spod spodu.
<laughs> Słonik. Ale on jest bardzo leciutki.
Ale Patty, ale ty to zjesz później?
No, takiego słonika.
No bo ty sobie żartujesz, a potem wiesz. A jak to przekroisz? Na sucho zjesz, tak?
No. <laughs>
No to lep ostatnią jakąś figurkę. Generalnie Patrycja jeszcze uczęszcza na ceramikę i tam coś lepi, jakieś figurki, tak? Z gliny.
Z gliny.
Glina. To jest podobne do gliny? Taka mąka rozrobiona? Czy glina łatwiej jest formować?
Nie, tą mączką łatwiej. Poproszę jeszcze kawałeczek na ząbki.
No ząbki mogą odpaść, wiesz?
No nie, nie muszą.
I tak wspólnymi siłami zrobiliśmy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bułek i dwie Patrycji, jakieś takie dziwne formy. Już je pokazuję.
Dwie słoni.
O, tu jest jakiś słoń, będzie wyrastał. Ma nawet ogonek. Wszystko zostanie. Bardziej, wiesz co, jakąś papugę mi to przypomina, ale niech ci będzie ze słoń. Tutaj ciasteczko.
O! Babeczka.
Babeczka, przepraszam. No i zwykłe bułeczki, które wyglądają w ten sposób i one już tam gdzieś tam zaczynają rosnąć. O. Przykrywamy to folią i cóż, czekamy na efekt końcowy. A co teraz kleisz?
Papugę.
Papugę. Na razie tutaj nic nie ma wspólnego, ta forma z papugą chyba. No ale okej. Pokażemy efekt końcowy. Minęło dokładnie 46 minut i 17 sekund. Czas stop. Sprawdźmy, jak wyrosły nasze bułeczki. Są z dwóch stron przykryte takim mikroklimatem, siateczkami. To jest dosyć ważna informacja dla Was. Ok. Wygląda to w ten sposób. Bułki, jak widać, są już wyrośnięte. Wyglądają w ten sposób. Nawet słoń Patrycji przetrwał. Tu macie od
Chcę zobaczyć.
tyłek, a tu macie jego trąbkę i tak dalej, oczy, oczęta.
Ja chcę zobaczyć. Chcę zobaczyć.
Wygląda, że będzie ok. Trochę mi niepokoi, proszę. Trochę mi niepokoi ta bułka.
Jaka?
Tutaj, jak widzicie, jest dosyć duża przerwa i to może pęknąć, więc postaram się to zasklepić ręcznie. I teraz tak, odkładamy to na miejsce. Te ewentualne <clears throat> rozejście się przyszłych bułek, no cóż, trzeba zakleić, bo musicie wiedzieć, że to się rozejdzie jeszcze bardziej. Bierzemy teraz nóż i nacinamy te bułki tak, jak mają wyrosnąć. Pomożemy tym bułeczkom, pomożemy tym bułkom pęknąć we właściwy sposób, tak? Bo pamiętamy, że te bułeczki pękną, będą rosły.
Dosyć takie głębokie cięcia. Zdecydowane. Zdecydowane te cięcia. No, słonika nie będziemy nacinać. Jeszcze raz takie zbliżenie. Tu jest słoń, tu jest papuga chyba miała być, która trochę wyrosła. Jak widzicie, to wszystko się odrywa w sposób taki niekolizyjny. I wstawiamy to do pieczenia. Teraz bardzo ważna informacja, kolejna. Wstawiamy bułeczki do zimnego piekarnika. Ja na chwilę wyłączę nagrywanie, żeby zrobić zdjęcie. Małe kosmetyczne zmiany, czyli poprawki, nie zmiany, <clears throat> czyli te cięcia troszeczkę pozwolę tym bułkom wyrosnąć, to znaczy robię coś takiego, że rozchylam wzdłuż nacięć bułeczki i uwaga, klucz programu. Jaki upiec? Wkładamy te bułki do zimnego piekarnika, do chłodnego, no zimnego, no nie będzie to jakiś tam wielki mróz. Na 200 stopni pieczemy 18 minut. Tutaj już nie mogę wam powiedzieć, każdy ma piekarnik inny, więc pieczemy tak, jak będziemy widzieć, że te bułki się ładnie zaczynają rumienić. Nie jestem przekonany teraz, czy, ale chyba na termoobiegu, bo chleb nie pieczemy na termoobiegu, tylko na górze dół. Bułki, nie wiem. Włączę termoobieg. Piękny aromat bije z tych bułeczek, więc tak. Mamy piekarnik. Włączę światło tylko na razie. Wkładamy tak, wkładam na środkową półeczkę. Tak, żebym widział. Robimy odstępy, ponieważ te bułki teraz będą już rosły. No i powoli nastawiamy tę żądaną temperaturę, czyli ile stopni? 200 stopni. Możemy te bułki przesunąć, się po prostu połączą ze sobą. Zamykamy piekarnik. No i pieczemy.
Zobacz swój słonik, jak będzie rósł. Tam z tyłu. Zjesz go dzisiaj? Tak?
Mhm.
Dobra.
A gdzie jest babeczka?
Bubeczka się trochę tam z tyłu, no widzisz, opadła trochę. Czyli masz słonika i masz ten, i masz pachówek. Czekamy. Muszę powiedzieć, że to koniec bułeczek, wobec tego wyjmujemy je z piekarnika. Pamiętaj, żeby wyjąć czymś przez szmatkę, bo będą gorące. Tak wygląda słonik. Oto i słonik. Nie wiem, czy to wygląda jak słonik.
A tylko nie, to będzie dziewczynka.
A to jest jakaś ośmiornica wyszła. Z wieloma, a dziewczynka.
Dziewczyna.
No dobra, niech będzie. Cóż, no krótko mówiąc, zachęcam Was do pieczenia bułeczek. Teraz one są lekko twardawe, ale jak tylko ochłoną, gorąco. Jak tylko ochłoną, to oczywiście zawinę je w siatkę foliową, a żeby były też foliowe, no tak, żeby troszeczkę zmiękły. No i będą na jutrzejszy dzień, myślę, bardzo zjadliwe.
O, to się.